W dzisiejszym odcinku bawimy się tłumaczem Google. Przetłumaczymy nasze imiona przez bardzo wiele różnych języków. Dobra, jak ta różne słowa ogólnie. Jakie chcesz słowa przetłumaczyć?
Mm, mm, Teletubbiesy.
Dobra, moje ulubione. Religijne. O kur...
Teletubbies.
Teletubbies.
Perfekt. Proszę.
Birmański.
Czemu to nie? Chyba takiego słowa w...
Teletubbies.
<laughs> Białoruski, dawaj.
Nie można.
Czy... A tak, bo Białoruś z Rosją, dlatego. <laughs> Ale nie, co to jeszcze? Nie to, tylko jak był ten.
Ja chcę zobaczyć japoński.
Albański.
Ale cicho.
Nie, nie, ktoś mnie zaprosił do znajomych.
Ale ciszej.
Hiszpański dawaj.
Potem japoński.
<laughs> Czemu? Japoński, o.
Teletubbies.
Teletubbies.
<laughs> Chiński dawaj, China.
China.
A filipiński.
Mga Teletubbies.
Malata. Niemiecki.
Niemiecki, o kur...
Pisz.
Dobry pomysł. Niemiecki.
Teletubbies.
Teletubbies.
No nudne powiem.
No.
Hmm.
Tradycyjne.
天线宝宝。
Chiński uproszczony.
天线宝宝。
O Boże, jakie to jest głupie. Dobra.
Grecki.
Dobra, teraz randomowy. Raz, dwa, trzy, go.
Łaciński.
Teletubbies.
Teletubbies.
Jak włoski Teletubbies. Oui, oui.
Oui, oui, to jest po, po francusku tak mera.
Skąd ja- Ukraiński.
Telepuzyki.
Teletu. Co?
Boże, jak te dzieci na Ukrainie biedne Teletubisie oglądały.
Telepuzyki.
Telepuzyki.
Nie, telemuzgi.
Tele... Telemus.
Tele... Tele...
Teletubbies.
Dobra, drugie słowo, jakie wybierasz?
Mm, hmm. Tak.
Stara.
Stara.
Hen.
Stara. Stara.
Ken stara. What? Co? Jak jest kwadrat po angielsku?
Karetka wpisz.
Pupa. To give.
To give.
Jakieś zdjęcie. Hmm. Jak zrobię zdjęcie niebieskiego czy... What? What? Praca domowa X D. Dobra, pa.